Witam serdecznie na kanale ZieloneKoty. Dzisiaj przygotowałam dla Was tutorial, jak wykonać pudełeczko w stylu minimalistycznym, rustykalnym. To takie moje wyjście poza strefę komfortu, ze względu na to, że ja uwielbiam używać wielu produktów, dużo foremek, a tutaj nie znajdziecie ani jednej foremki. Jako bazę dla swojego projektu użyłam pudełko drewniane 17 na 17 cm. Niestety jest ono niedostępne w tej chwili na Zielonych Kotach, ale możecie kupić pudełeczka w wymiarach 16 na 16, 15 na 15 lub typu herbaciarki. Pierwsze co zrobiłam, to przeszlifowałam moje całe pudełko papierem ściernym, a następnie pokryłam bejcą lazur w kolorze orzech dwa razy, ze względu na to, że chciałam otrzymać ciemny odcień brązowy. Do pokrycia pudełka lazurem użyłam pędzla syntetycznego. O czym musimy pamiętać, to żeby nakładać bejce w kierunku, w jakim mamy słoje. Gdy bejca już wyschła, do zabezpieczenia pudełka użyłam lakieru matowego na bazie wody z firmy Pentart. Pokryłam nim całe pudełko kilkakrotnie, szlifując pomiędzy poszczególnymi warstwami.
Na wieczku pudełka chciałam wykorzystać papier ryżowy i ramkę z MDF-u, która jest dostępna na sklepie. W tym celu odrysowałam ramkę ołówkiem i tą część zamalowałam farbą akrylową Allegro białą. Niestety ta farba nie jest dostępna w tej chwili na Zielonych Kotach, ale są dostępne inne farby akrylowe białe, więc nie będziecie mieli problemu, żeby zakupić jakąkolwiek inną. Każda jedna farba będzie dobra. Żeby mieć pewność, że kolory na papierze ryżowym będą bardzo dobrze widoczne, wysuszyłam białą farbę i nałożyłam drugą jej warstwę. Następnie wszystko przeszlifowałam, żeby było gotowe do naklejenia papieru ryżowego. Do ozdobienia pudełeczka użyłam papieru ryżowego z ITD Collection z przepięknym widoczkiem zimowego domku. Przykleiłam papier ryżowy za pomocą kleju do decoupage do pudełka i następnie całość zabezpieczyłam lakierem matowym kilkakrotnie, szlifując pomiędzy poszczególnymi jego warstwami. Rameczkę z MDF-u pomalowałam farbą akrylową w kolorze brązowym i następnie po tym jak farba wyschła, zrobiłam przecierki za pomocą białej farby akrylowej i pędzla szczecinowego.
Rameczkę do mojego pudełka przykleiłam za pomocą kleju Express Glue z firmy Pentart. Nałożyłam troszeczkę na spodnią warstwę, roztarłam palcem i przykleiłam. Postanowiłam w moim projekcie użyć również maski. Tym razem użyję maski ze Stamperii i będę odbijać delikatnie wzór za pomocą metody suchego pędzla, czyli nakładamy troszeczkę białej farby akrylowej bądź innego koloru, w zależności od tego, jaki projekt robimy. Ja w tym projekcie użyłam białej farby akrylowej. Nabieram troszeczkę farby na pędzelek, wycieram nadmiar i odbijam wzór przez maskę. Zrobiłam ten wzór na wieczku i na bokach pudełeczka, po czym postanowiłam jeszcze delikatnie pobielić brzegi pudełeczka pędzlem szczeciniastym z minimalną ilością farby.
Całość następnie zabezpieczyłam lakierem matowym na bazie wody z firmy Pentart. Nie nagrywałam już tego kroku, ponieważ to są te same rzeczy, które robiłam poprzednio, pokazywałam. W środku pudełka postanowiłam odbić napis Merry Christmas, również za pomocą metody suchego pędzla. To jest maska z ITD Collection, ona jest niedostępna na Zielonych Kotach, ale możecie znaleźć wiele innych rodzajów masek z tym samym bądź z bardzo podobnym napisem. Dodatkowo pudełeczko ozdobiłam za pomocą sznureczka i gwiazdeczki drewnianej. Niestety ta część nagrania jest niedostępna, ale to nie jest nic trudnego, po prostu wzięłam klej na gorąco i przykleiłam. I tak oto prezentuje się moje delikatne, minimalistyczne pudełeczko.